Chciałbym poinformować, że mamy postępy, jeśli chodzi o śledztwo związane z pożarem w fabryce lodów Jaś w Koszalinie. Prokuratura rejonowa w Koszalinie przedstawiła zarzut sprowadzenia tego pożaru Dominikowi W. Konkretnie zarzucono mu, że jedenastego maja bieżącego roku, przebywając na terenie fabryki Jaś, sprowadził pożar poprzez rzucanie niedopałków na ziemię w pobliżu wiaty, która stanowiła budynek tego zakładu, i w ten sposób wywołał pożar, który strawił mienie o łącznej wartości półtora miliona złotych. Jest to zatem mienie znacznej wartości i w związku z tym także odpowiedzialność karna za tego rodzaju czyn jest bardzo surowa, bo istnieje możliwość orzeczenia kary nawet w postaci dziesięciu lat pozbawienia wolności. Przesłuchany w charakterze podejrzanego Dominik W. przyznał się do popełnienia czynu, opisał, w jaki sposób doszło do wywołania tego pożaru. No i podał także, no, dlaczego on sam nie zaalarmował straży pożarnej, twierdząc, że w tym czasie miał wyładowany telefon komórkowy, nie mógł tej straży wzywać. Następnie jednak powiedział, że no, miał też obawy o to, że zatrzyma go policja, że będzie musiał ponosić odpowiedzialność karną.